Yo, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ogrodowego Odlotu. Ponieważ ostatnio zakopywaliśmy cebulki tulipanów, to dzisiaj dla odmiany, żeby była równowaga, wykopiemy sobie cebulki, tylko że kwiatków, które nazywamy mieczykami. Cebulki mieczyka nie tolerują ujemnych temperatur, a więc musimy to zrobić, ażeby nam po prostu nie zginęły. Towarzyszyć nam będzie kot. Do dzieła. Odpowiednie stworzenie na odpowiednim miejscu. Wystarczyło, że zszedłem. Pięknie wygląda. Tutaj widzimy mieczyki w różnym stadium rozwoju, zarówno mieczyki, które kwitły, jak i takie, które wyrosły z rozrzuconych tutaj cebulek przybyszowych, o czym za chwilę opowiem. Generalnie wykopywanie mieczyków rozpoczynamy wtedy, kiedy kwiaty już zwiędną, zaschną. Niektórzy piszą, że od połowy września, w tej chwili mamy początek października, ponieważ te zakwitły nam troszeczkę później, zdecydowałem się właśnie teraz je wykopać. Wykopujemy, tak jak powiedziałem, po pierwsze po to, żeby ochronić wrażliwe cebulki przed mrozem, po drugie, jeżeli byśmy zaczęli wykopywać to zbyt późno, to wtedy gleba będzie bardzo wilgotna, co sprzyja zapadaniu na różne choroby związane ze zbyt dużą wilgotnością. Wykopywanie najlepiej dokonać za pomocą wideł ogrodowych lub szpadla, ale jeżeli korzystamy ze szpadla, takoż czy z wideł ogrodowych, pamiętajmy o tym, żeby zacząć kopanie nieco dalej od mieczyków, tak żeby obkopać ziemię wokół nich, żeby przez przypadek nie uszkodzić cebulek ostrzem szpadla. Zobaczcie, mamy wszystko wykopane. To są cebulki w różnych stadiach. Generalnie nie powinno tak być, że małe, dopiero rosnące cebulki mieczyków znajdują się w tej grupie. Oznacza to, że po prostu mieczyki zostały sobie zostawione w poprzednim roku tak jak rosły, wytworzyły troszeczkę cebulek przybyszowych, one zaczęły sobie samodzielnie rosnąć. Je można wykorzystać, o czym za chwilę. Jednakowoż na początku skupimy się po kolei na każdym z etapów rozwoju mieczyka.
Zobaczcie, tutaj mamy wzorcowego mieczyka, który wyrósł z zasadzonej bulwy. I teraz tak, co tutaj mamy? Łodyga, liście, tu były kwiaty, tak? Czyli on nam zakwitł. Te takie maleńkie to są cebulki przybyszowe, które wyrosły przy mieczyku. Je potem ponownie możemy wykorzystać, żeby naszą roślinę rozmnożyć. Dalej. To żółte, które jest w środku, to jest stara bulwa, która została pierwotnie zasadzona do ziemi. Ona podczas życia rośliny została wykorzystana i ona tak naprawdę już obumiera. Natomiast ona wytworzyła bulwę zastępczą, czyli tą ładną białą, którą wykorzystamy do posadzenia na wiosnę. I teraz tak, co robimy z takim mieczykiem? Na początek obcinamy około 5 cm nad cebulką łodygę. Możemy to zrobić sekatorem bądź nożyczkami. Obcięte. To odrzucamy. Mamy teraz cebulkę. Taką cebulkę odkładamy w przewiewne, dosyć takie ciepłe miejsce, ażeby ona sobie spokojnie obsechła. Po okresie obsychania ta cebulka, która już obumiera, odpadnie sobie, odsłaniając tutaj miejsce, z którego będą wyrastać nowe korzonki. I bardzo łatwo odpadną nam także te cebulki. Tutaj mogę pokazać jeszcze, poświęcając się dla dobra nauki, jak łatwo te cebulki przybyszowe odchodzą. Takie cebulki możemy potem zasadzić w ziemi na niezbyt dużej głębokości na wiosnę i one w pierwszym sezonie wypuszczą takie małe pędy, na przykład taki jak ten. On jeszcze nie będzie kwitł. W następnym sezonie te roślinki będą nieco większe, w trzecim już wytworzą, tak w drugim, trzecim będą wytwarzać te bulwy, które już będą gotowe do wydawania kwiatów. W ten bardzo prosty sposób dokonuje się rozmnożenia takich roślin. Tutaj mamy kolejny przykład. Zobaczcie, tutaj mamy korzonki, tak samo obcinamy. Jak już nam to wszystko ładnie przeschnie, to tak jak mówiłem, bardzo łatwo usuną się te cebulki przybyszowe, korzonki i stare bulwy mateczne.
I takie mieczyki, cebulki mieczyków przechowujemy w takim dosyć przewiewnym miejscu. Można to robić na przykład z zastosowaniem skrzynek bądź nawet w papierowych torebkach, skąd taką dostać. No, na przykład może to być torebka jakaś wielokrotnego użytku papierowa, na przykład może też być to torebka po cukrze, po mące, tego typu tematy. Jak już nam to przeschnie, jeśli chodzi o temperaturę, to powinna być ona niska. Ze źródła, z którego ja wyczytałem, jak przechowywać cebulki, i to staram się stosować. W początkowym okresie jest to około 10-12 stopni, czyli tak dosyć chłodno. W takim miejscu, w którym jest dosyć przewiewnie. W takiej temperaturze przechowujemy do stycznia. Przynajmniej ja tak robię na podstawie tego, co wyczytałem. Potem temperatura niższa, tak od 5 do 8 stopni, i cebulki wysadzamy już nowe, które są przygotowane do wysadzenia. Wysadzamy tak mniej więcej od połowy kwietnia do maja. Ten termin też jest także ruchomy. Staramy się co jakiś czas, tak mniej więcej raz w miesiącu, przeglądać nasze cebulki, czy nie zdradzają jakichś oznak chorób, nie pleśnieją. Te, które są chore, należy po prostu wyrzucić. I to w zasadzie tyle. To jest na przykład taka cebulka, która już wypuściła przybyszowe swoje cebulki, ale jeszcze nie była w stanie zakwitnąć. I tak jak mówiłem, moi drodzy, mamy to. Rozsypujemy w jakiejś ażurowej skrzynce, żeby sobie ładnie obeschło. Jak zacznie wszystko ładnie samo odłazić, to znaczy, że już obeschło wystarczająco. Robimy przewiew i zostawiamy. Jeżeli mamy balkon, jest ciepło, to zostawiamy sobie tutaj na balkonie. Ma super warunki, żeby ładnie obeschnąć. No i co? Było prosto, łatwo, szybko i przyjemnie. W międzyczasie kot gdzieś uciekł, a my mamy skończoną naszą robotę. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików i do zobaczenia.